Witam ponownie w programie Graj z nami mimo wszystko. Chciałem poruszyć tutaj bardzo ważny temat. Otóż wydaje mi się, że muzykę, na przykład na gitarze, w naszym programie akurat na gitarze, może tworzyć każdy. Bez względu na wiek, bez względu na wykształcenie, bez, bez... Różna płeć może też być. Mamy gościa. Mamy dzisiaj gościa. Jest to Antoni Kluczyk. Witam cię.
Witam Ciebie, Albinie. Ja chciałem powiedzieć, może zachęcić wszystkich do gry właśnie akurat na tym instrumencie, ponieważ możemy to nazwać, jak to woli, kalectwo, niepełnosprawność, zupełnie nie przeszkadza w grze na instrumencie i w ogóle zajmowaniem się takim generalnie przedmiotem jak muzyka. Ja no, miałem różne koleje losu, jednak mimo wszystko nie załamałem się, ponieważ muzyka jest to prawdziwa pasja. Tego nie można się nauczyć, tego nie można polubić. To po prostu trzeba od początku kochać.
Ja przepraszam, e, mam do ciebie pytanie. Kiedy to się stało?
No, to się stało jakieś cztery lata temu. No, nie było to przyjemne. Ja tego nie wspominam miło, ale może to będzie drastyczne, ale to w pewnym sensie otworzyło mi oczy na coś zupełnie innego. Czyli zacząłem tą muzykę po prostu czuć. Ja stwierdziłem, że to jest całe moje życie.
Panie Wojtku, mam do pana następujące pytanie, bo, bo jestem ciekawy. Kiedy pan zaczął grać na gitarze? Ile lat już minęło? Czy, czy to było przed wypadkiem, czy po wypadku? Po tym nieszczęśliwym wypadku? No wiadomo, że nieszczęśliwym, bo jaki wypadek jest szczęśliwy? Ale no, czy to było przed, czy po? Jak to było?
Akurat w moim wypadku, znaczy przypadku, wbrew pozorom, ja zacząłem y, naukę gry na tym instrumencie, jakim jest e, gitara. To zacząłem grać już po wypadku. To był przypadek. Ja spotkałem w szpitalu kolegę, również był on w podobnej sytuacji jak ja i
Podobnej znaczy w jakiej? Na co chorował?
na białaczkę akurat on, ale Ja, no, ja, no widać, nie jest to może takim fenomenem jego gra, ale ja postanowiłem, że pomimo on, pomimo tego, tej ułomności swojej walczy z tym i ja postanowiłem, że również będę walczył i nauczę się grać na gitarze.
A zdradzi pan nam jego imię?
Ja myślę, że on pragnie pozostać anonimowy.
Żeby podsumować jakoś tą naszą rozmowę, najlepszym podsumowaniem właśnie na tą pana twórczość, na, na, to panie, na to pana przeżycie tej muzyki będzie chyba zagranie czegoś razem. Proponuję improwizację na akordzie e-moll. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy, cztery. Taka po alkoda. Koniec. No brawo. Ja mam jeszcze, panie Mateuszu, do pana pytanie, bo to nie tak, że to jest przypadek, że my w e-moll zagraliśmy. Myśmy to wcześniej przed programem uzgodnili. Chciałem zapytać, dlaczego właśnie ta tonacja? Dlaczego pan wybrał tą tonację? Dlaczego ta panu się najbardziej podoba?
No, ta tonacja ma w sobie coś, ona ma taki mroczny charakter. To jest również podyktowane sprawami technicznymi, aczkolwiek panu powiem, tego jeszcze nie mówiłem, że tak w domu po cichu to ćwiczę już chwyty barowe. I może za miesiąc, tudzież dwa, kiedy się znowu spotkamy, zagramy coś w F-dur.
Ale no nie zapeszajmy. Za miesiąc, tak? Mówi pan. Za miesiąc będzie miał pan czas. Dobrze. Ja jestem otwarty na takie propozycje. Możemy się jeszcze spotkać, nawet prywatnie pograć coś. Z tym pańskim kolegą również, który po białaczce, tak.
Po białaczce.
W następnym?
To jest moje oczko w głowie. Gitara generalnie.
Tak. No, moje też. Moje też. E, w następnym programie będzie... Nie powiem, co będzie. Oglądajcie, to się dowiecie. Cześć!
Ej, słuchajcie, co wy tu robicie? No, zmiatać mi stąd już, szybko! No, raz, dwa, już, szybko! Co to jest? Gdzie, nie macie gdzie spać?